Socjalizacja! Z łacińskiego socialis, społeczny, to proces oraz rezultat tego procesu nabywania przez jednostkę systemu wartości, norm oraz wyrazów zachowań obowiązujących danej zbiorowości. Socjalizacja trwa przez całe życie człowieka, lecz w największym nasileniu występuje, gdy dziecko rozpoczyna życie w społeczeństwie. Największą rolę na tym etapie odgrywają jego rodzice, później także wychowawcy i rówieśnicy oraz instytucje, tak jak szkoła czy kościół. Na drodze socjalizacji człowiek uczy się postaw, interakcji społecznych, poznaje społeczne normy postępowania, wartości, nabywa umiejętności posługiwania się przedmiotami i kształtuje swoją osobowość.